No elo, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zgarniecie ten famasik, a żeby go zgarnąć, łapa, subik i komentarz i bierzecie udział, więc życzę wszystkim powodzonka. Wyniki najprawdopodobniej już jutro, więc te wszystkie skiny macie do zgarnięcia na poprzednich filmach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ej, dobrze liczę? Czekajcie, więcej od tego skina. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dokładnie tak, od piątku, więc no jeszcze możecie wbić na poprzednie filmy i sobie zgarnąć. A my znajdujemy się na g4skins.com. Mordeczki, jeżeli wbijecie kodzik SOUL, użyj kodu i wtedy dostajecie tą skrzynkę do otwarcia za darmo i 10, przepraszam, 5%. Jest nie, wcześniej było 10, teraz jest 5. Możliwe, dajcie znać w komentarzu, ile dostaliście, ok, jakbyście mogli. No i dostajecie 5% bonusu do doładowania, kodzik SOUL. I tutaj macie wszystkie metody płatności. Jeszcze przy doładowaniu, czym więcej, więcej punktów eventowych, które możecie sobie w zakładce eventowej wykorzystać. Więc myślę, że spoko. My dzisiaj robimy bitwę za wszystko na jakąś skrzynię. Jeszcze nie wiem jaką, nie myślałem nad tym. Dajmy 4 graczy i po prostu wybierzmy jakąś skrzynię. AWP 10 to jest 200, 100 to nie, no to jakąś droższą. Jakąś droższą skrzynię weźmy. 10% M4. Bandurę 50 to jest ile? 4 koła to jest 100. No 50, dobra, to nie będzie za wszystko, więc musimy coś jeszcze droższego. Dobra, lecimy z tą kosą. Tak o, ale ja bym chciał sprawdzić tą skrzyneczkę. Ile tam jest procent na kosę? Knifalu, okej. I tutaj, proszę państwa, mamy tak. Ponad procent. 2, 3, w sensie, czekajcie, no muszę to jakoś przeliczyć na szybko. 8, dobra, 1, 2, 1, 5, 1, 7, no prawie 2 i tutaj prawie 3%, 2,5, no dobrze, no, ale tutaj są kosy ciekawe. Jest zajebista, no lecimy z tą skrzynią po prostu. Ja zazwyczaj w tych skrzyniach nie mam szczęścia, ale może dzisiaj przywołaj boty i wjeżdżamy. 43 rundy, łącznie 86, 160, 172 skrzynie, jak dobrze przeliczyłem. No raczej dobrze, więc 172 skrzynie w tej bitwie łącznie, rund 43. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Okej, tutaj też są skiny po 5 dyszek, bo Jerry na prowadzeniu. 142 taki digielek. Okej, tutaj są też inne skiny. To nie trzeba trafiać kos. 149, zobaczcie, no całkiem nieźle nam to usiadło. Na prowadzeniu nie jesteśmy, bo Arnold wygrywa. Lecz jest dobrze. No liczymy oczywiście na kosy, liczymy oczywiście na kosy. 300, kurwa, kałach za 300 Jerry, a pitole. No niedobrze się dzieje. O, mamy kosę. No i zajebiście. W sensie to 200 to 300, no kurczę, Jerry może mieć więcej jeszcze i teraz kij wie, bo no właśnie. Kij wie, kij wie. Oni tutaj trafiają dosyć drogie skiny. Patrzcie, bot Arnold tego kałacha też. No ale dobra, tych rund jeszcze jest, kurwa, Ryan. No to Ryan już ma tutaj przewagę na pewno. My tutaj jesteśmy dosyć słabo na ten moment, ale wiadomo, początek, jeszcze do końca sporo, jeszcze 30 rund. Więc no liczymy na to, że się jednak poszczęści, lecz no na to się nie zapowiada, kurczaczki. Niedobrze, niedobrze. Teraz zaczęło sypać w ogóle słabo. Ten karambit jakby nam siadł czy coś. Ale są tu skiny drogie, kurczę. W tych skrzyniach. No teraz tutaj nic ciekawego, lecz no... Trafiliśmy Niwajkę, jakbyśmy trafili Shadowki. W sumie to jakby nam nic nie dało, ale Ryan tutaj trafi. No Ryan ma przewagę sporo nad nami. Pogubiłem się już w tym liczeniu, więc no nie wiem, jak to wygląda, ale mi się wydaje, że Ryan i Jerry na pewno więcej. Arnold... No, Arnold... Nie wiem, ale też potrafiał trochę drogich skinów. Ja pierdolę, no Arnold też na pewno więcej. Teraz to już w ogóle. O kuźwa. No jak tak fajnie nawet zaczęliśmy, no to Arnold teraz tej przewaga nad nami naprawdę spora. No i w ogóle my lecimy ze skinami po 8 ziko, on tutaj trafia dosyć drogie. No Arnold to w ogóle, no już mnie to wkurwia. O, co, przegrana. Ostatnio się udało wygrać bitewkę. No zarzuciłoby tym karambitem, jakby tym karambitem zarzuciło, no nie obraziłbym się. Nam leci słabo, ale może to jest, wiecie, że leci teraz słabo, słabo, a jak przypierdoli jakimś skinem, chociaż no nie liczę na to. No chociaż tamten flip i kuźwa taki jeden, drugi, trzeci i może wtedy przewagę byśmy mieli. <laughs> No wyżej mogło być. To 142 no nic nam kompletnie teraz nie daje. No wiadomo, no może troszeczkę jesteśmy wyżej przez to.
No tym też, ale no... Nie wiem, czy nie mamy ostatniego miejsca. Patrzcie, no teraz nam zaczęło sypać takimi droższymi, ale tych to by nam musiało polecieć już do końca takie lecieć. A im nic, żebyśmy coś tutaj wyprztykali, ale już nasze szczęście się skończyło. Trzy takie droższe skiny poleciały, bo ponad stówie. Znowu wjeżdża WP, ale no nam potrzebna jest kosa, najlepiej taka, chociaż ten Huntsmanik. Chociaż ten Huntsmanik. Patrzcie, ale nie no, wtedy oni by potrafiali. Fajnie zaczęło dawać, no ale nam jest potrzebna kosa, tak jak mówię. <clears throat> Kurczę, no patrzcie, cały czas stówka, tylko tutaj była przerwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 po stówie trafiliśmy, ponad stówie, więc no mamy około kafla. No powiem wam, jakby jeszcze nam jakaś kosa siadła. Kurczę, no Arnold tutaj trafił też. No musielibyśmy tego Huntsmana minimum wypieprzyć jeszcze. Ej, to a, bo to inna CZ. O kurde! Jest Niwaja, jest dobrze, ale jakby to było wyżej. Nie, bo wtedy Arnold też by trafił. Kurwa, ej nie, no Arnold trafi, ale nasza jest droższa jest. Ej, możemy to wygrać, jest ostatnia runda. Nie mam pojęcia, ale myślę, że kurwa możemy mieć nad Arnoldem przewagę, chociaż nie wiem. Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Jak blisko, kurwa mać! Ja pitole, gdyby on tej kosy nie trafił teraz. Jaka pula by była zajebista. Profit razy 4 praktycznie. No tak, bo to 150 powiedzmy, to jest 600, no, razy 4. Jeszcze to szybciutko obliczę. Ja, no nie wierzę. No, razy 4 i 102 zł więcej. I 20 groszy. Ej, dobra ta skrzynia jest. Ja chyba jeszcze będę taką bitwę spróbował zrobić, myślę. Dajcie znać, czy chcecie taką bitwę zobaczyć na kanale. Nie wierzę, zobaczcie, to jest różnica 43 zł. 43 zł 28 groszy, tak? Dobrze liczę? 4 to jest 7, 3 to jest 6, no i 28. 43 zł 28 groszy. On trafił, co on trafił? Tą kosę. Gdyby nie ta kosa, trafiłby to. Czy nawet coś tego kałaszka za 3 stówki, co był. Ja pitole, no mam ten blue steel. Ja, no kurwa, no to jest... Wiecie, jakbyśmy mieli na przykład, nie wiem, z dwa koła, no to wtedy bym tak nie ubolewał nad tym, ale to boli jak chuj. 43 zł.
Gdyby ta kosa była, wiecie, więcej warta o 5 dych na przykład, no nie wiem, gdybyśmy trafili jednego skina droższego więcej. Nam poleciała Niwaja. My żeśmy tymi skinami nadrabiali tam z tymi stówkami. No ale tutaj ta kosa siadła. Już byłem pewny, że raczej możemy to mieć. Tylko gdyby jemu ta kosa nie siadła. No ale co tutaj teraz pozostało gdybać? Ja pitole, zobaczcie, mamy 11 zł cashbacku, a mogliśmy mieć 10 7. Tak blisko. Tak blisko. Ja pitole. Ładnie dała, nie? Zobaczcie, no nam prawie po, no tak po 7 stówek powiedzmy, nie? Więcej niż koszt bitwy. No tutaj boty te dwa mniej troszeczkę. Ale no nie, no skrzynka ma potencjał, a będę na nią chyba bitwy jeszcze robił. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jeszcze odcinek z takiego jakby rewanżyku. A z mojej strony to tyle. Serdecznie dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.